Witajcie, z tej strony Skitt. Wprowadzam na kanał nową funkcję, która ma na celu oczywiście zwiększenia ilości filmów czy streamów dla osób wspierających kanał, więc oczywiście osoby, które nie będą wspierać, nie mają się czego obawiać. Filmiki czy streamy będą się pojawiać oczywiście też cały czas. Oczywiście w mniejszej ilości, nie w tak dużych ilościach, jeżeli oczywiście osoby wspierające. Tam będą się pojawiać serie, których na pewno się nie pojawią dla osób nie wspierających, sorry. Więc jeżeli idzie na przykład o taką serię z Gwiezdnych Wojen, czy nawet właśnie te gry, które różne ogrywam, gdzieś tam powiedzmy sobie w tygodniu, czy gdzieś w weekendy, również się pojawią takie serie z danej gry, o której nawet nie muszę mówić, mogę sobie zaplanować całą serię, nagrać gry po prostu i cyk, wrzucić nawet z 10 odcinków od razu, zależnie oczywiście ile by weszło, no bo wiecie, wrzucenie 10 odcinków od razu na taki główny kanał, no to nie byłoby dobre. Po drugie, no nie mielibyście tyle czasu, żeby oczywiście siedzieć i oglądać wszystko, co tam na premierę wlatuje. No ale oczywiście też YouTube by patrzył na to jako trochę spam, więc to by mogło w ogóle nie wybijać mnie do góry. Dlatego liczymy na to, że ta nowa funkcja pomoże troszkę finansowo, dzięki temu YouTube może się rozrośnie, ja dzięki temu będę mógł sobie też zainwestować powiedzmy w nowe rzeczy, jeżeli idzie oczywiście o YouTube'a, czy nowy sprzęt, który ułatwi po prostu te wszystkie streamy, czy gdzieś tam nagrywanie tych filmików. No i do tego wiadomo, serię, tak mało spoilerowo można powiedzieć, że taka seria powiedzmy z Gwiezdnych Wojen pojawi się ze Star Wars Galaxy of Heroes, że będziemy omawiać każde postacie szczegółowo, co należy w nią zainwestować, jakie zety, jakie omegi, oczywiście jakie mody robić, więc różne serie oczywiście też każdy tutaj, jeżeli idzie o wsparcie, może wybrać sobie dział pomiędzy tam poszczególnymi poziomami, dzięki czemu tak naprawdę może wybrać sobie z bonusów to, co go interesuje, tak? A już tam nie będę Wam szczegółowo o tym opowiadał, wszystko macie tam ładnie opisane. W razie czego zawsze można się ze mną skontaktować i ewentualnie mogę objaśnić to, o co chodzi, jeżeli idzie o te bonusy. No ale tak krótko mówiąc, no chodzi o zwiększenie ilości po prostu filmów dla osób wspierających kanał, czy właśnie tych streamów. No i co, no wybaczcie, że tak chaotycznie, ale to jest nowa funkcja i trzeba się do tego jeszcze przyzwyczaić, nauczyć się tego. No i co, zapraszam Was do wspierania kanału, bo to głównie dzięki Wam widzom właśnie kanały się rozrastają i liczę na to, że jednak tutaj nam ta nowa funkcja coś pomoże. Także wspierajcie, zachęcamy i dziękujemy tym, co będą nas wspierać. Trzymajcie się i do zobaczenia.